Marian Folga, Iga Fesper oraz Aleksandra Mazgaj brali udział w BodyArt Contest, czyli mistrzostwach Czech w bodypaintingu. Zawody odbywały się w dniach piątego i szóstego kwietnia w Pradze. Tematem konkursu była bajka Król Lew i to właśnie jej postacie uczestnicy mieli namalować na ciałach swoich modeli. Cała trójka uplasowała się na podium w dwóch kategoriach. Marian Folga w kategorii bodypaintingu zajął pierwsze miejsce i drugie miejsce w kategorii facepaintingu. Jego modelką była Małgorzata Pyrek, a wykonanie pracy na jej ciele zajęło mieszkańcowi Jaworzna pięć godzin.
Oceniana jest przede wszystkim technika, wykonanie, interpretacja tematu, trzeba się obronić z tego tematu też. No i wrażenie ogólne, jak cały body painting się prezentuje. No ja zawsze, a to była w sumie kategoria otwarta, gdzie można było to łączyć z kostiumami, z efektami specjalnymi, a ja ogólnie skupiłem się głównie na body paintingu. No i tam opowiedziałem jakby całą historię, całą historię namalowałem, co będzie też pokazane na zdjęciach.
Iga Fesper i Aleksandra Mazgaj brały udział w kategorii facepaintingu Start dla osób dopiero co rozpoczynających przygodę z malowaniem po ciele. Obie znalazły się na podium w tej kategorii. Iga, której modelką była Dorota Subel, zajęła drugie miejsce. Ola pracowała na swojej mamie Barbarze i zajęła trzecie miejsce.
Malowałam moją mamusię i malowałam na twarzy i na dekolcie. I ogólnie to moja praca dotyczyła tak jakby em, tego, że e, jak dla mnie to właśnie ta e, historia Króla Lwa dotyczyła o sile przyjaźni, e, właśnie bo e, Simba ogólnie nie za bardzo wierzył w siebie, a jak znalazł przyjaciół, to po, oni mu pomogli w siebie uwierzyć i stanąć do walki właśnie z, ze skazą. Na początku rysowałam pojedyncze obrazki, a potem już rysowałam całość.
Czyli szczegóły.
Tak.
Jest to ogromny sukces zaledwie dziesięcioletniej mieszkanki Jaworzna. Swoją przygodę z malowaniem na twarzy rozpoczęła trzy miesiące temu i był to jej debiut na zawodach.